Dzień dobry, to my ponownie my. Tutaj mam wyzwanie dla Micha. Tutaj, jak widać, takie,
Który ciągle kicha.
takie tutaj beleczka na nogę. Można sobie iść. Tutaj powyżej na rękę można sobie złapać. Czyli pokażę, jakby to mniej więcej wyglądało. Tutaj stajemy nogami, przytrzymamy rękami i idziemy tam. Aż na drugą stronę. Tutaj mamy taką jakąś tam, powiedzmy, wysokość. Weź, Plusia. Zaraz muszę wstać. Orka. O. No i most idzie tam na drugą stronę. A tutaj mamy dziurę. Możemy jeszcze dla pokaza- pokazania lepszego przejść po moście. Chodź, Petusia.
No.
No. No i idziemy. A Miszka by sobie szedł o tędy. Cyk, cyk, cyk. Spróbuję jakoś tak to nagrać, ponieważ jestem, delikatnie mówiąc,
Wsrany.
tak.
Ja też, ja przychodzę jak najszybciej.
Jezus Maria. Czekaj, gdzieś jakaś tak jakby większa była akurat przerwa.
Tu jest, tam była, tam jedna.
O Jezus! Jak to wygląda?
To jest rzeźnia, ja na to nie patrzę nawet. Ja muszę jak najszybciej przejść.
O. Tutaj właśnie widzimy. No a Miszka by sobie tutaj szedł. Bokiem. Miszka, jak wiadomo, jest znany. No to nawet co? W sumie niedaleko. Tutaj byś se szedł po tym, o. Cyk, cyk. O, widzisz, po tym byś sobie szedł tutaj. Nie, no myślę, że dla ciebie to jest na luzie do zrobienia w sumie. O, tutaj mógłbyś nawet wdrapać, zrobić sobie przerwę. Później tutaj mógłbyś iść dalej. Raz. O. Widzisz, tutaj byś sobie tak przechodził. Jezus Maria. O, tu znowu większa dziura. Jak widać. Prawie obiektyw aparatu się mieści, nie? W tą dziurę. Także można nawet w sumie tam wpaść. No i my już prawie na końcu mostu. O, tutaj takie widoczki możemy sobie obserwować stąd. Most jest po prostu na szalonej wysokości, bym powiedział. No Miszko, podejmiesz to wyzwanie, czy nie podejmiesz? Stawiam browara, jeśli to zrobisz. Naprawdę browar będzie dla ciebie postawiony. I już. I tutaj byś... Właśnie, tu jest trochę problem. Jak ty byś tutaj przeszedł? To jest jakaś taka deseczka wystaje. To... No jak już tu byś doszedł, to jakoś byś sobie poradził na pewno. No. Także to tyle.
Tutaj widoczki różne. Oj, a Pelusia tutaj dba o pieska, któremu nikt nie nalewa picia.
No ju, ju.
Nikt nie nalewa ci picia, nikt ci nie nalewa picia.
No ju.
Pelusia ci nalała, Pelusia ci nalała.
Da. O, jaki jesteś miły.
O, a tu jeszcze pokażę nasze auto greckie. Chevrolet Matiz. Oj, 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 oj.
Jak za plecak chwyci. Teraz za sznurówkę, on jest młody, chce się bawić.
Chcesz mi rozwiązać sznurówkę, piesku? Oj, oj, oj. No, hej.